No, troszkę ta kamera momentami jakby zwalniała. No jestem na parterze i zaraz zobaczę, czy... O tak, teraz już można wziąć klucz. Można wziąć klucz z tej takiej wazy. No i dobra. Pora zadzwonić. Tam, gdzie możemy. Odbyć tyle rozmów telefonicznych, ile możemy. Z Jerrym, z Barbarą. Zobaczymy, czy z kimś jeszcze. Dzwonimy. Najpierw do Jerry'ego, naszego starego kumpla.
Hello?
Jerry, it's me.
What's up, Michael?
Everything seems to be fine, except the lights don't work.
Oh, you don't have to worry. I forgot to tell you. I had an electrician, one that I trust, to meet you there this morning. You know how a lack of power can be a recurring issue in old places like that. He should be arriving soon.
That's good to know. I'll set up my stuff and let you know how everything does later.
Perfect. Have fun.
Sure.
Na drugi raz nie zapominaj mi mówić takich rzeczy. Dobra, miał przyjść jakiś facet, trzeba wyjść szybko i sprawdzić, czy może nie przyszedł. Czy ktoś właśnie był przy bramie? No to pewnie przyszedł. No to szybko biegnijmy tam. No już myślałem, że będziemy musieli spędzić noc całkowicie po ciemku. To nie byłoby miłe. Ale nikogo jednak nie ma przy bramie. No, sprawdzamy skrzynkę na listy. Biednemu zawsze wiatr w oczy. Panie Artate, pan Carter przysłał mnie dzisiaj, żebym naprawił instalację elektryczną. Powiedziano mi, że spotkam pana przy bramie, ale czekam już kilkanaście minut, a pan się nie pojawił. Poczekam jeszcze chwilę, ale zaraz będę zmuszony odejść. Proszę jak najszybciej skontaktować się z panem Carterem. Ech, że też telefonów komórkowych nie ma. Zadzwoniłby i by się umówiło przy bramie, a nie. No nic, znów dzwonimy do Jerry'ego. Może coś nam pomoże, może nie.
Carter Properties.
Jerry, we have a problem.
What happened?
<sighs> The electrician missed me. He left a note in the mailbox.
Bloody He was supposed to meet you at the gates early this morning. I thought he was just being late.
Damn, that I must have missed him for a few minutes. What the heck am I supposed to do now?
Why don't you go check the fuses yourself? Maybe it isn't that serious.
I don't know. I'm not very good with that kind of thing.
Michael, even my grandmother could improvise a fuse. Just go and look and let me know if you see anything burnt.
<sighs> As in black spots.
Yes, black spots.
All right, I'm on it.
No nic, to idziemy do piwnicy. Sprawdzić korki. W taki sposób się porusza akcja do przodu w tej grze. Po prostu, no, rozmowa telefoniczna coś tam odblokowała. I teraz idziemy to sprawdzić, chociaż być może moglibyśmy to sprawdzić przed rozmową. Co z korkami. Skoro już dostaliśmy klucz od piwnicy, ale nie, to nie jest piwnica. Oj, oj, oj. Skoro klucz od piwnicy już zabraliśmy po zejściu z pierwszego piętra, to pewnie mogliśmy tam wejść i sprawdzić te korki jeszcze przed rozmową z Jerrym. No nieważne, sprawdzimy je teraz. Co ja w ogóle wyprawiam, no? Mówię i w ogóle nie patrzę, gdzie idę. Drzwi do piwnicy były zamknięte, tak, ale ten klucz był właśnie do piwnicy. Zwróćcie uwagę na muzykę teraz. W piwnicy było przeraźliwie zimno i wilgotno. Tak jest taka strasznie świdrująca muzyka. Właściwie takie pojedyncze dźwięki, które oddają nastrój Michaela obecny. Są korki. Według mnie korki były w porządku. Jeszcze się trochę rozejrzyjmy. Kilka nieciekawych pudeł. Większą część wschodniej ściany zasłaniał wielki piec. Nie rozumiałem dlaczego, ale poczułem się bardzo nieswojo. Ten piec wyglądał złowrogo. Właśnie, Michael się chce stąd jak najszybciej wynosić. Nie wiedzieć czemu taka piwniczka. On się czuje... Mówił, że atmosfera jest jakaś taka... Nie zauważyłem. W każdym razie mu się to nie podoba i chce stąd wyjść. Ja również, ja grałem w nocy, więc te dźwięki mnie też trochę zmroziły, przyznam. I też chciałem się stąd jak najszybciej wydostać.
Więc to nie jest tak, że muzyka jest taka troszkę ponura, troszkę przygnębiająca, ale cały czas monotonna. Ona wtedy, kiedy trzeba, potrafi jednak przyspieszyć. I chwała twórcom za to, że takie momenty sobie zostawili właśnie na wtedy, kiedy są one najbardziej potrzebne, a nie straszą muzyką cały czas. Dzwonimy znów do Jerry'ego, że korki w porządku.
Hello?
Jerry, all the fuses seem to be fine. I think the problem might be a little more complicated than that.
I see.
What should we do now?
Go get some candles.
You're joking, right?
No, I'm not. I'm calling this guy right away, and I'm afraid he won't be able to stop by until tomorrow. He was already driving there today as a personal favor.
There must be something you can do. I don't feel comfortable walking around this place with dim lights. I barely know it.
Michael, come on. Where's your sense of adventure? It would be like you were living in a past century. Exquisite Victorian house, lit by candles. What I wouldn't give to be in your place.
I left my sense of adventuring back in London, thanks. I have work to do.
Then do it. What else could you ask for? Now you have the chance to experience firsthand one of your period pieces.
Oh, very funny. Try getting that guy over here as soon as possible.
Don't worry, I will. Make sure you find some candles before it gets too dark.
Yes, candles. Bye.
Michael boi się ciemności. Na razie te rozmowy telefoniczne nie są jeszcze takie ciekawe, później moim zdaniem osiągają wyższy poziom. Teraz dzwonimy do Barbary.
Hello, R8 Productions.
Arthate Productions? <laughs> What in heaven's name was that?
Oh, hi, boss. I was just feeling around.
Well, don't. I don't want people thinking I'm some kind of studio. And don't call me boss.
I'm sorry, it's just that no one was calling and all of a sudden I got excited.
I told you it was going to be that way, girl. But I still need you there. I just hope you're not being bored to death.
Oh, don't worry. I'm studying tongues during my spare time. I love that so much.
That's great, but don't lower your guard. As soon as I publish my new book, that place is going to get riddled with phone calls and hundreds of fan mail.
That's the spirit, boss. I know your new book is going to be a huge success.
Of course it will. <clears throat> As soon as I find a proper ending. And stop calling me boss.
As you wish, boss. Oh, sorry.
Thanks. Goodbye.
Good luck.
Barbara to jest osobista sekretarka, można tak powiedzieć, Michaela. O, dobra, mamy tu jakąś kartkę, odrysujmy ołówkiem. Udało mi się ustalić, że był to list napisany w języku włoskim. No i co, zapakujmy to. Nie. No właśnie, na razie nie wiadomo, do kogo wysłać list, ja już chcę pakować. Zadzwońmy jeszcze raz do Barbary.
Hello?
Hey, it's me, Bobby dear. I need to ask you a favor.
Basiu.
Bring it on.
I found a letter here, and I'm curious about it. It's in Italian. Do you think you could translate it for me?
My, Mr. Athwaite, are we being naughty?
<laughs> Mrs. Stiles.
Yes, of course I can. Just send me the letter and I'll put hands to work as soon as I have it here.
Excellent. I wonder if the postman will come by. I feel like I'm the last person alive on the whole planet here.
But have you told the post office in Rothbury that you are moving to Blackwood Manor?
Yes, Jerry did. I just hope they don't forget about me, that's all. In any case, thank you. You're such a dear.
That's what I'm here for.
Actually, that's what I'm paying you for. Anyway, I'll go and try mailing that letter.
I'll be standing by for action.
Thanks. Goodbye.
Good luck.
No dobra, już wiemy, gdzie wysłać. Do Barbary. Jeszcze napiszmy adres piórem i możemy wysyłać list, wkładać go do skrzynki. Dobra, co tu jeszcze ciekawego? Nic, zadzwońmy jeszcze do Jerego, że nie możemy znaleźć świeczek.
Jerry Carter here.
Hey, Jerry.
Michael, did you find yourself some candles?
No, not yet. This place is huge.
Well, keep looking.
Sure. Bye.
Uparty kolej z niego. Dobra, więc może włóżmy do skrzynki list i wyślijmy go do Barbary. Już zaadresowaliśmy ładnie. Basia nam go przetłumaczy. Na jutro. Okej. I tyle mieliśmy na zewnątrz do zrobienia. I znów włazimy do posiadłości. O. Na zewnątrz będziemy mieli dużo do zrobienia dopiero w kolejnych dniach. W pierwszym to nie, właściwie w trzecim najwięcej. Jerry.
Jerry Carter here.
Hey, Jerry.
Michael, did you find yourself some candles?
No, not yet. This place is huge.
To samo.
Well, keep looking.
Sure. Bye.
Dobra, tu na razie kończę nagrywanie. Bo akurat i tak nie pamiętam dokładnie, co teraz trzeba zrobić. A już kawałek czasu nagrywam.
No i właściwie już niedługo będziemy mieli noc. A noc będzie ciekawa, bo noc jest taką noce są interesującą częścią gry, taką najbardziej wypełnioną właśnie grozą, strachem. Więc jeśli mamy się gdzieś bać, czy kiedyś bać, to właśnie w nocy. Zachęcam więc do oglądania kolejnych odcinków i do usłyszenia.